Dom z piwnicą czy bez? Przechowywanie elektronarzędzi, rowerów czy artykułów spożywczych wymaga wygospodarowania dodatkowego pomieszczenia. Jednym z rozwiązań jest podpiwniczenie budynku. W tym odcinku odpowiemy na pytanie, co jest lepszym wyjściem: dom z piwnicą czy bez? Jakie zalety ma dom z piwnicą? Zapotrzebowanie na dodatkową powierzchnię magazynową należy uwzględnić już na etapie projektowania budynku. Jakie zalety ma dom z piwnicą? Możliwość wykorzystania pomieszczenia celem prowadzenia działalności gospodarczej. Dom podpiwniczony może posiadać domową spiżarnię albo piwnicę na wino. Przestrzeń piwniczna pozwala zniwelować skutki przemarzania gruntu. Obecność pomieszczenia umożliwia montaż wyższego, efektywniejszego komina. Jest też opcja wykorzystania przestrzeni w roli podziemnego garażu. Warto pamiętać, iż wykonanie domu z piwnicą niesie za sobą wyższe koszty w porównaniu do takiego domu, który tej piwnicy nie posiada. Na co zwrócić uwagę, budując dom podpiwniczony? Budowa obiektu mieszkalnego z powierzchnią użytkową zlokalizowaną poniżej poziomu gruntu niesie za sobą szereg dodatkowych aspektów technicznych. Na co powinieneś zwrócić uwagę, budując dom podpiwniczony? Na poziom wód gruntowych. Aktualny poziom wód gruntowych determinuje w dużej mierze koszty inwestycji i budowy piwnicy. Wysokość podziemnych pokładów wód nie może przekraczać poziomu, na jakim ma zostać umiejscowione planowane podpiwniczenie. Izolacja cieplna. Ochrona przed wilgocią, jak również niskimi temperaturami to kolejny aspekt, który należy wziąć pod uwagę przy budowie domu podpiwniczonego. Izolacja cieplna oraz warstwa zabezpieczająca przed wilgocią pozwala zachować parametry użytkowe pomieszczenia bez ryzyka rozwoju groźnych grzybów czy pleśni. Projekt bryły budynku. Bardzo istotną kwestią, która determinuje sens budowy piwnicy, jest sam projekt bryły budynku. Jeżeli dom będzie rozłożysty i pozwoli na uwzględnienie dodatkowej powierzchni użytkowo-magazynowej, to może się okazać, iż podpiwniczenie nie będzie potrzebne. W ten sposób obniżymy koszty całej inwestycji. Charakterystyka terenu. Istotnym aspektem jest również charakterystyka terenu. Jego ukształtowanie może wpłynąć pozytywnie na decyzję o budowie domu z piwnicą, szczególnie gdy mamy do czynienia z pochyłym terenem o spadku na poziomie minimum 1,5 metra. Wówczas, decydując się na obiekt podpiwniczony, niwelujemy konieczność wyrównania terenu. Nowoczesny dom z piwnicą czy bez? Co wybrać? Wiele osób zastanawia się, co wybrać. Nowoczesny dom z piwnicą czy bez? Dodatkowa przestrzeń użytkowa to zdecydowana zaleta wyboru obiektu z pomieszczeniem piwnicznym. Można je wykorzystać jako domową spiżarnię, magazyn sprzętu albo warsztat do prowadzenia działalności rzemieślniczej. Warto jednak wiedzieć, że niesie ona ze sobą wyższe koszty wykonania projektu. W tym odcinku wideobloga to już wszystko. Ja zapraszam Cię na kolejne odcinki. Zapraszam również na stronę www.blachodach.pl, gdzie będziesz mógł poznać pełną ofertę naszej firmy i do zobaczenia w następnym odcinku.